Dlaczego dług państwa nigdy nie zostanie spłacony? I dlaczego to nie błąd, tylko element obecnego systemu? Kiedy państwo wydaje więcej niż dostaje z podatków, aby pokryć deficyt budżetowy, państwo emituje obligacje, czyli obietnicę spłaty długu w przyszłości. Kto je kupuje? Banki komercyjne, fundusze inwestycyjne i inne instytucje finansowe. Ale kiedy przychodzi termin spłaty, to rząd nie oddaje długu. Bo przecież gdyby miał na to pieniądze, to nie miałby deficytu budżetowego. On wtedy emituje nowe obligacje, aby spłacić stare. Dług rośnie w nieskończoność, a obywatele płacą odsetki od tego długu w formie podatków. A kiedy brakuje na odsetki, emitowane jest jeszcze więcej długu. Szanowni Państwo, to jest prawdziwe perpetuum mobile. A to wszystko przekłada się na inflację konsumencką i wzrost cen aktywów inwestycyjnych. Kiedy dług rośnie do skali nie do utrzymania, system musi się zresetować. A po pełny wykład o tym, czy masz już własną drukarkę pieniędzy, zapraszam Cię na mój profil YouTube, gdzie dowiesz się, jak najbogatsi budują swój majątek. A link znajdziesz poniżej. Do zobaczenia po drugiej stronie bogactwa.